Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej ósmej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy G K S, G K S-em Katowice i Puszczą Niepołomice. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy trzy jeden i z trybun przy Nowej Bukowej obserwowało je dwanaście tysięcy sto trzydziestu dwóch kibiców. Z nami jest już trener Puszczy Niepołomice, pan Tomasz Tułacz, i poproszę go o komentarz do spotkania.
Gratulacje dla GieKSy wygranej. Myślę, że myśmy dzisiaj bardzo dobrze zaczęli i, i naprawdę funkcjonowaliśmy w taki sposób, w jaki chcieliśmy. Do momentu, w którym te taktyczne założenia i, i pressing, i, i pewne rzeczy, nad którą pracowaliśmy przed tym meczem, funkcjonowały, to, to mogliśmy powalczyć o, o lepszy rezultat, ale niestety po strzeleniu bramki i potem miałem takie wrażenie, że z minuty na minutę e, cofamy się, dajemy rywalowi pole, nie asekurujemy czy nie zabezpieczamy pewnych przestrzeni i, i tutaj GieKSa to wykorzystała, przy czym no też jest moment, w którym jest jeden jeden, nie wiem, nie widziałem jeszcze tej sytuacji, zawodnik twierdzi, że był faulowany. Ciężko mi się odnieść, bo, bo nie miałem takiego obrazu, żeby to teraz jakoś skomentować, ale do momentu tego jeden jeden nagle wychodzimy, nie wiadomo dlaczego, tak, a nie inaczej, do przeciwnika, który to potrafi wykorzystać w szybkim ataku i, i, no i przegrywamy mecz, który nam się bardzo dobrze ułożył, którym wiedzieliśmy, jak chcemy grać, a z momenty, których dopuszczaliśmy do strzałów, do... No tego było po prostu za dużo i, i GieKSa, GieKSa to wykorzystała i tak jak powiedziałem, gratuluję wygranej.
Jest z nami trener Rafał Górak i poproszę go o komentarz do spotkania.
Tak. Cieszymy się. Bardzo, bardzo, bardzo jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, ze zwycięstwa, no ale chyba ciężko by było nie cieszyć się grając, grając u siebie, z publicznością, która, która cały czas nas również trzymała. Ciężko by było po prostu psioczyć na to, że coś jest nie tak. Natomiast faktem jest, że bardzo byłem ciekaw tego wszystkiego, jak zareagujemy po ostatnim meczu. Kiedyś prowadząc Wisłę, trener Kasperczak miał takie bardzo fajne określenie, że drużyna zareagowała pozytywnie i wiem, że to często było też cytowane przez was. Także rzeczywiście bardzo pozytywna reakcja na, na grę. Łącznie z tą pierwszą połową, którą przegrywaliśmy zero jeden, ale drużyna grała bardzo cierpliwie, bardzo według tego, w jaki sposób W jaki sposób naradziliśmy się przed meczem, aby przed, przed niewygodną drużyną Puszczy grać. I, i, i byliśmy cierpliwi. To wydaje mi się przede wszystkim zadecydowało o tym, że, że w drugiej połowie zdobyliśmy trzy bramki i, i wygraliśmy ważne spotkanie. Zresztą jak każde, jak każde w Ekstraklasie tutaj nie ma żadnej absolutnie hierarchii. One różnią się niekiedy jakby, jakby tylko kwestiami tego, co się dzieje do, dookoła. Wiadomo, że dwa tygodnie temu to, to był inny stan emocjonalny. Dzisiaj znowu po, po porażce, gdzie, gdzie mieliśmy ogromny niedosyt, ale przegraliśmy zasłużenie przecież w Szczecinie. Zastanawiałem się, czy, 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 czy tak pozytywna reakcja, jaką bym chciał w tej naszej drużynie będzie. I była, była z przytupem. Wydaje mi się, było bardzo dużo dobrych momentów, było masę cierpliwości, masę gry, gry można powiedzieć, zgodnym z tym, jak, jak chcemy prowadzić grę na połowę przeciwnika. A, a wiadomo, że chcąc się utrzymać przy piłce, chcąc być cierpliwy, niekiedy popełni się błąd. A to, że w Ekstraklasie mało kto wybacza te, te błędy, to, to pokłosie indywidualnego niestety naszego błędu, ale pierwsza, pierwsza bramka. Dobrze, że, że nie spowodowało to jakiejś takiej w ciągu meczu psychicznej zawieruchy u drużyny, która by straciła na przykład ten swój, ten swój sposób, który, który żeśmy ustalili i to jest bardzo, bardzo ważne, bo to świadczy o coraz większej dojrzałości zespołu G K S-u Katowice i to, że, że te trzydzieści dziewięć punktów, które mamy dzisiaj i jeszcze tyle meczy, to, to, to sprawia nam ogromną frajdę i ogromną radość i naprawdę jesteśmy ogromnie szczęśliwi.
Dziękuję trenerze i poproszę o pytania.
Dobry wieczór, dzień dobry panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście. Mówi pan o cierpliwości. Pan też był cierpliwy, bo pierwsze zmiany gdzieś po osiemdziesiątej minucie dopiero. Pan był właśnie tak spokojny i, i tak widział, że nawet bez zmian to, to idzie w dobrym kierunku?
Tak jest, proszę wiedzieć, że po każdym meczu, który, który, który jest za mną, ja również gdzieś te pierwsze dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin bardzo mocno analizuję każdy swój ruch, który, który, który wykonałem, w jaki sposób zarządzałem drużyną, sztabem i tak dalej. Wiele popełniam błędów i, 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 to jest, i, to jest, i to jest fakt. Mam do siebie często dużo pretensji. Natomiast są to rzeczy, które, które nie wynikają ani z pychy, ani, ani, ani z jakiejś nieświadomości tego, co się dzieje, tylko po prostu ta gra ma to do siebie, że nie każda decyzja jest, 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 jest dobra. Niekiedy te zmiany, które robimy, można być bardziej cierpliwym, można powiedzieć, kurczę, być może za szybko. Niekiedy mówiliśmy, ale te zmiany przecież za późno, prawda? I, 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 i można na ten temat bardzo dużo wyciągać wniosków. Natomiast faktem jest, że dzisiaj, według mojej opinii, w ciągu całego meczu prowadziliśmy tą grę tak, jak bym sobie życzył. Wobec tego, wobec tego byłem cierpliwy również w stosunku do, do, do tych zmian. I, i dzisiaj akurat nie wydaje mi się, że to był dobry krok.
Dwa gole Sebastiana Bergiera. To nie jest piłkarz, który przyzwyczaiłby nas w G K S-ie Katowice do tego, że strzela więcej niż jednego gola, jeśli już wpisuje się na listę strzelców. Pan też widzi, że on się czuje w tym sezonie coraz pewniej?
Wydaje mi się, że jest coraz, coraz mocniejszy. Niekiedy na, na, na napastnikach, którzy ze sobą jakoś tak nawet rywalizują, można powiedzieć jeden do jeden o miejsce w składzie, chociaż dziś widzieliśmy ich na boisku przez pewien moment dwóch. To nie jest łatwe z punktu widzenia mentalnego i, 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 i wiadomo, bo, bo napastnik to egoista, tak to jest, każdy napastnik to egoista. I to są też takie charaktery ludzkie, wobec tego niekiedy rzeczywiście niełatwo się tym zarządza, bo, bo wiadomo, że chciałoby się wszystkich zadowalać, ale cóż tu dużo powiedzieć, zawsze na, na czele nas, ludzi, będzie stał klub i to jest dla mnie rzecz najważniejsza. Wobec tego, wobec tego życzę im jak najlepiej, bardzo się cieszę z bramki Filipa, bo to jest też bardzo, bardzo, bardzo istotne. Życzę mu również, żeby każdą jedną minutę wykorzystywał, aby mentalnie po prostu rósł siłę i, i to będzie dobre dla nas.
To jeszcze zapytam o tę liczbę punktów, o której pan wspomniał, trzydzieści dziewięć. Wydaje się, że matematycznie to utrzymanie dzisiaj zostało przesądzone. Nie ma pan obaw gdzieś z tyłu głowy, że, że ten ogień, który charakteryzuje GieKSę w tym sezonie, może gdzieś być troszeczkę tak przytłumiony?
Za tydzień jadę na boisko wicemistrza Polski, potem przyjeżdża tutaj Legia. No jak ja mam być przytłumiony teraz, to ja jestem przytłumiony, ale musiałbym iść gdzieś do specjalisty, naprawdę.
Michał Murzyn, GieKSa kropka P L. Trenerze, to dzisiaj pierwsza sytuacja w tym sezonie, w której G K S przegrywa mecz i ostatecznie przechyla szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Wiadomo, że jest masa pewnie tych niuansów, ale czy to dla szatni, dla was właśnie jest istotne, że w końcu taki, no wiadomo, że takie mecze się zdarzają, ale my jeszcze takiego nie mieliśmy. Czy to jest dla was ważne?
Dokładnie, procentowo to, to rzadkość w Ekstraklasie, że drużyny rzeczywiście odrabiają wynik i wychodzą na, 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 zwycięski, na zwycięski szlak. To, to jest trudne, to jest bardzo trudne w Ekstraklasie. Wobec tego każde takie doświadczenie bardzo mocno uczy i, i uzupełnia, że tak powiem, uzupełnia to, co się dzieje. Każde takie, takie zdarzenie jest dla nas jakby znowu kolejną rzeczą, której doświadczamy w Ekstraklasie, yy, będąc w niej pierwszy, pierwszy sezon. Im więcej takich rzeczy doświadczymy, różnych, tym będziemy mocniejsi jutro i to jest dla mnie bardzo ważne. Jestem niezmiernie zadowolony z tego, że, że wyszliśmy z prowadzenia przeciwnika, zdobyliśmy trzy bramki i wygraliśmy mecz. To, to, to niezwykle cenne.
Czeka nas kolejny mecz wyjazdowy. Wiadomo, jak to było podczas ostatnich wyjazdów. Trener ma już jakąś diagnozę, dlaczego jest taka różnica pomiędzy tymi, przynajmniej jeżeli chodzi o wyniki.
Wynikowa, tak.
Jeżeli chodzi o wyniki u siebie i na wyjeździe?
Każdy mecz jednak z tych czterech był również bardzo mocno analizowany i wnioski z niego płynęły różne. Wynik był zawsze negatywny, ale ciężko by było, ciężko by było, aby schodzić z pewnego rodzaju drogi, którą mamy obraną. Nawet mecz w Szczecinie od szesnastki do szesnastki był grany na naszych warunkach. Ja wiem, że to niekiedy będzie z wesołym uśmiechem przez kogo traktowane. Oczywiście ważne jest bardzo, co jest w polu karnym i ważne są bramki. Natomiast piłka to jest, to jest coś więcej niż, niż tylko, niż tylko wynik. I dlatego ja, mimo że ostatnie cztery mecze przegraliśmy na wyjeździe, nie traktuję tego jako, jako historię, że byliśmy czterokrotnie razie, cztero, czterokrotnie bezradni. A to jest dla mnie najważniejsze. Drużyna moja Ma prawo przegrać mecz, ale nie ma prawa być bezradna.
I tak humorystycznie na koniec, po dzisiejszej akcji charytatywnej będą zakwasy jutro?
Nie, bo jestem wytrenowany, wydaje mi się, w tej materii, ale, ale skoro, skoro dycha prawie, prawie szczeliła, to bardzo się cieszę, że na tak szczytny cel moja skromna osoba dokłada jakiekolwiek środki, aby, aby po prostu pomagać tym, którzy tego naprawdę potrzebują.
Teraz liczymy kroki Macieja.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Gratulacje, panie trenerze, i zwycięstwa, i tego, co pewnie mało kto by w to uwierzył przed sezonem, że sześć kolejek przed końcem, tak jak kolega powiedział, no G K S jest utrzymany w lidze, nigdy się nie zdarzyło, żeby z trzydziestoma dziewięcioma punktami zespół spadł ekstra, z Ekstraklasy i, i teraz też matematycznie wydaje się to absolutnie niemożliwe. Powiedział pan, że zespół zareagował pozytywnie, ale pan też po tej porażce w Szczecinie, kiedy w składzie dokonał czterech zmian, dzisiaj, no można powiedzieć, wrócił do ustawień fabrycznych, bo poza koniecznym posadzeniem, znaczy od, odstawieniem od składu Kowalczyka pauzującego za kartki, no wrócił pan do podstawowego ustawienia. I teraz pytanie, co pan w tych najbliższych sześciu meczach zamierza i co będzie priorytetem? Walka do końca o jak najwyższe miejsce w tabeli i o punkty, czyli to ustawienie fabryczne, czy jednak już myślenie o przyszłym sezonie, który jak wiadomo dla Beniaminka jest ponoć najtrudniejszy, ten drugi, i jednak szukanie trochę tych eksperymentów, sprawdzanie zaplecza kadrowego, szukanie rozwiązań już na, już na kolejny sezon.
O proszę. Tak, na pewno to, to, to temat wielu dys-, dyskusji całego sztabu, bo, bo pochylamy się nad różnymi sprawami, pochylamy się nad tym, co będzie yy, i, i w jaki sposób będziemy działać. Rzeczywiście w Pogoni dokonaliśmy zmian, miał być to taki mocny egzamin wartościowy dla zawodników i, i, i po pierwszej połowie schodziłem bardzo zbudowany każdą, każdą, każdym manewrem, który żeśmy wykonali. Obróciło się to taki trochę niedoskonały wynik i można by było, można by było powiedzieć, że coś wtedy tam nie, nie zagrało. Jednak ja absolutnie tego tak nie, nie odbieram. Z drugiej strony my jako sztab też musimy wiedzieć, kto z nami na tą jakże trudną drogę, o której pan powiedział, w przyszłym sezonie pójdzie i musimy mieć tak zwanych pewniaków, także będziemy, będziemy w oparciu o różne momenty. Ktoś może dostanie więcej minut, a ktoś mniej, ale będę szukał przede wszystkim ludzi, którzy mentalnie są gotowi do grania w G K S-ie Katowice, bo ja sobie zdaję sprawę, że zawodnik, który gra mniej minut, może w pewnym momencie e, czuć jakąś taką e, wewnętrzną frustrację, a, a, ale takich zawodników właśnie nie szukam. Ja, ja szukam takich chłopaków, którzy po prostu będą wchodzić na boisko i będą mówić, ten następny sezon, trenerze, też idziemy razem, bo, bo tylko w tej sile tutaj, tutaj możemy, możemy, możemy być. Na pewno, na pewno będziemy składem ruszać, natomiast nie jestem, nie jestem w ogóle w stanie sobie wyobrazić, abyśmy w jakimś meczu powiedzieli, nie, to dzisiaj jest tak troszkę, musimy postawić na inne walory, bo jest nam coś tam potrzebne. Nie, nie, najważniejsze dla G K S-u Katowice będzie zwycięstwo w każdym meczu.
Jeszcze jedno pytanie personalne. Coraz ciekawiej wydaje się, że wygląda Drachal.
Tak.
Jest w ogóle opcja tego, żeby to wypożyczenie czy wydłużyć, czy zmienić w transfer definitywny, bo wydaje się, że być może takim zawodnikiem istotnym dla pana zespołu i pomysłu na grę.
Tak, samo wypożyczenie Dawida odbyło się bardzo późno. Raków dość długo czekał z decyzją i, i, i rzeczywiście nie miałem tutaj takiej możliwości, aby w to wszystko Dawida, Dawida tak mocno wdrożyć, jak on, jak, jak on, jak, jak wszyscy sobie by życzyli, ale, ale cierpliwość zawodnika, jego zaangażowanie i podejście do, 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 do rywalizacji jest na bardzo wysokim poziomie. Będziemy się bardzo mocno przyglądać temu wszystkiemu. Oczywiście Dawid to jest zawodnik Rakowa Częstochowa, który gra dzisiaj o całkiem inne cele i może za chwilę być, być wiadomo w całkiem innym miejscu. I bardzo mnie interesuje po sezonie yy, rozmowa nas i Rakowa na temat przyszłości Dawida. Zobaczymy, co będzie. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o tak młodego zawodnika, to rozwój jego dzisiaj w G K S-ie Katowice przebiega prawidłowo i, i czekamy, czekamy, co przyniosą następne mecze.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeszcze redaktor Czado.
Dzień dobry, panie trenerze, gratulacje. Ja chcę tylko powiedzieć, że, że mecze G K S-u na Nowej Bukowej bardzo mi się podobają, nawet nie tylko z tego powodu, że są zwycięskie, ale że są zajmujące, no bo, bo jest wiele takich momentów, że widzę, że tu na trybunach są dzieci z rodzicami i te dzieci będą później dyskutować o tym, jak na przykład taki Drachal przeprowadził akcję w pierwszej połowie, że kiwał się jak, jak Tsubasa na podwórku i pytanie, czy, czy pana takie akcje cieszą, czy, czy raczej jako, że nie są powiedzmy tak, są nietypowe, o to mi chodzi, czy, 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 czy dopuszcza pan taką nietypowość?
Zdecydowanie, zdecydowanie nietypowość. Natomiast rzeczywiście jestem trenerem szalenie wymagającym i nieprzyjemnym, kiedy zawodnicy nie realizują kwestii y, tych naszych standardowych, modelowych, że tak powiem, mocne słowo, ale, ale modelowych w G K S-ie Katowice, które są wypracowane i które są nienegocjowalne. Takie są. Natomiast są momenty, kiedy zawodnik ma jak najbardziej, w szczególności ten, który jest zawodnikiem ofensywnym, wziąć ten sprzęt pod pachę i ma się kiwać, ile, ile fabryka daje. Jeżeli będzie przypominał jakiemuś dzieciakowi Tsubasę, to jestem pierwszy za tym, żeby, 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 żeby pogratulować, że ktoś ma taką refleksję. Piłka nożna polega na emocjach, a emocje dają rzeczy niekonwencjonalne. Ciężko by było moich zawodników usztywniać. Ja ich bardzo, bardzo, bardzo w tym momencie ofensywnym namawiam do tego, aby było naprawdę spektakularnie. Wydaje mi się, że podanie na przykład Bartka Nowaka do, do Sebastiana i jego bramka też była spektakularna a la Tsubasa.
Dziękuję.